Odcinku na moim kanale. A dziś będziemy robić wielki haul zakupowy. Kupiłem Lego i nie tylko i będziemy. No, ja zaczynajmy. O, no jestem. I nie na zjem chrupka i nie na ciało. Pyszne. Polecam to chrupki. Najpierw intro. To dostaliśmy ten to jest świąteczny odcinek, a dziś to będziemy za chwilę wracamy po małej przerwie. Wróciliśmy. Co mamy tutaj? O, nowy magazyn Lego City, Lego Ninjago. O, dostałem, wczoraj kupiłem na haulu zakupowym nowy magazyn Lego Ninjago. Chciałem to mieć gazetkę. I mamy kiedy zrecenzuję mam w niedzielę. Jutro wam to zrecenzuję. Jutro wam zrecenzuję tam magazyn. Idziemy do kolejnego. Czekaj. Sorry. Małe ręczne. Tu mamy takie Lego. Takiego pająka. Fajne. Nie będę to recenzować. O, co to jest? Lego City. Tak. Tak. Widzowie. Kupiłem ten zestaw Lego City. Tam on może 60184. I jeszcze mamy jeden magazyn, ale nie z Lego. Mogę to wrócić. Mamy magazyn Lego, nie Lego, tylko waszej ulubionej bajki, czyli Niesamowity Świat Gumballa z piórnikiem, ołówkiem i do szkoły. Fajne, fajne. Polecam. Wam zrecenzuję to w czwartek. Czwartek to wam zrecenzuję. A ten magazyn, jest zestaw, zrecenzuję wam w W tą środę. I piszę w komentarzach, kto najpierw chcecie. Czy magazyn Lego Ninjago, czy Lego Niesamowity Świat Gumball, czy zestaw Lego City, czy takiego pająka. Piszę w komentarzach. To było już koniec haulu zakupowego. Jak się podobał ten odcinek, uczę mój kanał, czy kolejny odcinek na moim kanale. Siema i cześć, kolego na moim kanale, kolego. I bijecie 10 łapek w górę i, no, i tyle bijecie, będzie kolejny haul zakupowy. I pa!